Hej, masz swój ulubiony serwer? Abyś chciał mieć swoje, y, mapę swojego ulubionego serwera y, na twoim świecie? I to w wersji zip? Pokażę ci dzisiaj, jak to zrobić. A więc wchodzimy na stronę, która jest w opisie. Po czym schodzimy na sam dół. Kiedy zejdziemy na sam dół, klikamy niebieski przycisk, przycisk download. A nie, sorry, jak znajdziecie takie zdjęcie, to wtedy klikamy download. A więc kiedy to zrobicie, się wyświetli takie coś, jak to otworzycie. I tutaj wpisujemy adres z serwera, którego chcemy mieć. No, na przykład wezmę sobie a c m c kropka p l i klikamy start. Kiedy to zrobiliśmy, wchodzimy na to I P, który nam się wyświetla na górze. Czyli connect to adres i mamy na przykład localhost ja mam, więc za chwilę się widzimy. O więc, więc jeśli jesteśmy w Minecrafcie, to klikamy tryb wieloosobowy, połącz od razu i tutaj wpisujemy swoje I P. I klikamy dołącz. I po tym wpisaniu, e, oczywiście połącz od razu to wpisujemy i po tym wpisaniu powinno nam dołączyć do świata. Dobra, a więc jak widzicie, już powoli dołączam. Dobra. I teraz... Dobra, więc kiedy to zrobiliśmy, yy, teraz możemy sobie pochodzić i jak będziemy chodzić, to będzie nam się zapisywało. A więc widzimy się, jak już się rozchodzę i zapisze mi się cała mapa. Ok, teraz wracamy do World Dowlandera. Jak widzicie, nam się zapisała mapa i teraz klikam prawym przyciskiem myszy i Save Q Exit. A więc wchodzimy teraz w folder pobrane i szukamy Worlda. Otwieramy sobie. Mamy tutaj pliki. Kopiujemy sobie i żeby nie było, to zaraz wam pokażę, że to działa. Albo dobra, nie będę wam pokazywał, tylko po prostu możecie sobie teraz wgrać to gdzie chcecie, a więc jeśli chcecie kolejne poradniki, to dajcie pomysły w komentarzu, a ja was żegnam, elo!